Na tej lekcji porozmawiamy o domowej sieci elektrycznej, omówimy rolę bezpieczników i izolacji. Poznasz też zasady bezpiecznego użytkowania urządzeń elektrycznych. Zapraszam! Domowa instalacja elektryczna składa się z gniazdek, wyłączników, liczników energii elektrycznej i bezpieczników. Są też przewody elektryczne, ale one zwykle biegną w ścianach. W Polsce we wszystkich gniazdkach i końcówkach mamy napięcie równe dwieście trzydzieści woltów, czyli jeśli podłączysz do zasilania kilka odbiorników, na przykład telewizor, lodówkę i pralkę, to przez każde z tych urządzeń popłynie prąd o natężeniu zależnym od oporu odbiornika. A w przewodzie, jaki doprowadza prąd do mieszkania, o natężeniu równym sumie natężeń prądów płynących przez poszczególne odbiorniki. Duże natężenie prądu to także wydzielanie się dużej ilości energii w formie ciepła, co może powodować przepalenie bezpieczników. Czasem w instalacji może dojść do zwarcia. Taka sytuacja ma miejsce wtedy, gdy chociażby z powodu uszkodzonej izolacji zetkną się ze sobą przewody doprowadzające prąd. Wtedy prąd popłynie tylko przez te przewody, omijając odbiorniki energii elektrycznej. Przewody nie mają dużego oporu, a gdy prąd nie napotka dużego oporu, ma wtedy duże natężenie, co powoduje wydzielanie się dużych ilości ciepła, a w konsekwencji takie przewody przepalają się. Przyczyny zwarcia to nie tylko uszkodzona izolacja, może to być także uszkodzenie odbiornika, zalanie go wodą, zawilgocenie czy wynik nieumiejętnych amatorskich napraw. Zwarcie często bywa przyczyną pożarów. Może mu towarzyszyć krótkotrwały błysk. Aby uniknąć przepalenia się przewodów, a tym samym pożarów, montuje się bezpieczniki. Są one zwykle zamontowane w pobliżu licznika energii elektrycznej. Mamy różne rodzaje bezpieczników. Są więc bezpieczniki topikowe. To najstarszy typ bezpieczników. W ich wnętrzu znajduje się cienki drucik z topliwego materiału. Ten drucik ma taki opór, by stopił się, gdy płynie przez niego zbyt duży prąd. Stopienie drucika powoduje przerwanie obwodu. Gdy usunie się już przyczynę przepalenia, taki bezpiecznik trzeba wymienić na nowy. Uwaga, takich bezpieczników nie można naprawiać, a poza tym muszą być odpowiednio dobrane. To znaczy mają przerwywać obwód, gdy określona wartość natężenia prądu zostanie przekroczona. Są też bezpieczniki automatyczne, obecnie najczęściej stosowane. Przerywają one samoczynnie dopływ prądu, gdy dojdzie do zwarcia lub gdy sieć elektryczna jest przeciążona. Po usunięciu awarii nie trzeba ich wymieniać. Wystarczy bezpiecznik lub jego wyłącznik ponownie włączyć, a tym samym przywrócić dopływ prądu. Napięcie może być stałe, jak na przykład napięcie baterii lub akumulatora. Oznacza to, że gdy podłączymy jakiś odbiornik, popłynie prąd o stałym natężeniu. Ale napięcie może być też przemienne, jak w przewodach doprowadzających prąd do mieszkania. Oznacza to, że zmienia się ono w czasie. Napięcie cyklicznie rośnie i maleje, a te zmiany z wartości dodatnich na ujemne można przyrównać do zmian biegunów baterii podłączonej do obwodu.
W domowej sieci elektrycznej napięcie osiąga maksymalną wartość plus trzysta dwadzieścia pięć woltów i minimalną minus trzysta dwadzieścia pięć woltów. pięćdziesiąt razy w ciągu każdej sekundy, czyli zmienia się cyklicznie, czy mówiąc inaczej okresowo, z częstotliwością pięćdziesięciu herców. I mimo że napięcie sięga naprzemiennie plus trzystu dwudziestu pięciu i minus trzystu dwudziestu pięciu woltów, to prąd, który płynie w podpiętych do sieci urządzeniach, ma taką moc, jak gdyby urządzenia te były podpięte do napięcia stałego wynoszącego dwieście trzydzieści woltów. Taką wartość napięcia nazywa się napięciem skutecznym dla domowej sieci elektrycznej. Wiele urządzeń nie może być zasilanych prądem przemiennym, dlatego też nie podłącza się ich do sieci bezpośrednio, a przez odpowiednie zasilacze, które zamieniają napięcie przemienne na napięcie stałe. Pomówmy o bezpiecznym korzystaniu z urządzeń elektrycznych. Po pierwsze, powinny być one przechowywane i użytkowane w miejscach suchych. Gdy się kąpiesz, nigdy nie używaj suszarki do włosów. Pamiętaj, że woda dobrze przewodzi prąd i gdy taka suszarka do niej wpadnie, może dojść do porażenia prądem. Gdy wymieniasz żarówkę, odłącz najpierw napięcie za pomocą bezpiecznika. Ponadto nie dotykaj metalowej oprawki żarówki, bo to także grozi porażeniem. Nasze ciało w większości składa się z wody i rozpuszczonych w niej soli mineralnych. Z tego powodu jest dobrym przewodnikiem, a porażenie prądem z domowej instalacji może być śmiertelne. Pamiętaj więc, by nie dotykać gołymi rękami nieizolowanych części obwodu elektrycznego. Nie wykonuj samodzielnie żadnych napraw elektrycznych, to należy powierzyć fachowcom. A jak prąd wpływa na organizmy żywe? Opór właściwy żywej tkanki jest dla prądu stałego większy niż opór właściwy metali, ale mniejszy niż opór właściwy powszechnie stosowanych izolatorów. Nasza skóra ma największą rezystancję, gdy jest sucha, ale gdy dojdzie do jej kontaktu z dużym napięciem, skóra ulega przepaleniu. Bardzo niebezpieczny jest prąd stały, bo powoduje on zmiany prowadzące do zaburzeń oddychania komórkowego, a częsty kontakt z prądem stałym prowadzi do zwyrodnienia nerwów i mięśni. Z kolei prąd zmienny o wysokim napięciu może powodować wrzenie płynu tkankowego, a przy dłuższym kontakcie dochodzi do zwęglenia kończyn, a nawet całego ciała. Prąd zmienny prowadzi do zakłócenia czynności centralnego układu nerwowego, co prowadzi do zaburzeń słuchu i wzroku, utraty pamięci i zaburzeń psychicznych. Prąd o natężeniu od pięciu do dziesięciu miliamperów powoduje lekki skurcz mięśni. Od dziesięciu do dwudziestu pięciu miliamperów to już nie tylko skurcz mięśni, ale też niebezpieczny wzrost ciśnienia krwi. Do osiemdziesięciu miliamperów powoduje migotanie komór sercowych, a także częściowe porażenie ośrodków oddechowych, co prowadzi do utraty przytomności. Gdy natężenie prądu jest większe niż osiemdziesiąt miliamperów, dochodzi do silnego drgania komór sercowych, utraty przytomności, a nawet śmierci. Napięcie do dwudziestu pięciu woltów uznaje się za bezpieczne dla człowieka. Najgroźniejszy jest dla nas przepływ prądu na drodze ręka-noga, bo wtedy prąd przepływa przez wszystkie ważne organy wewnętrzne, także serce, co może prowadzić do ich uszkodzenia.
Ciekawostka. Gdy dochodzi do zaburzeń pracy serca, stosuje się defibrylację za pomocą specjalnego urządzenia – defibrylatora. Dwie elektrody podłącza się do ciała chorego, a następnie wysyłany jest impuls elektryczny, który ma za zadanie pobudzić serce do prawidłowej pracy. Takie przenośne defibrylatory umieszcza się w miejscach publicznych. Ich obsługa jest na tyle prosta, by nawet osoby niewykwalifikowane mogły uratować życie osoby z zatrzymaniem pracy serca. Wystarczy znać podstawowe zasady udzielania pierwszej pomocy. Porażenie prądem jest bardzo niebezpieczne, nawet gdy spowodowało ono jedynie niewielkie oparzenie skóry, należy udać się na badanie E K G, bo mogło dojść do uszkodzenia narządów wewnętrznych. Nawet do dwudziestu czterech godzin po porażeniu może dojść do zaburzeń pracy serca. Objawy porażenia prądem to bóle mięśniowe z odczuwaniem mrowienia lub drętwienia, skurcze mięśni, które uniemożliwiają wypuszczenie z dłoni przewodu elektrycznego lub niedowład kończyn, kołatanie serca lub zaburzenia rytmu serca, nagłe zaburzenia słuchu lub wzroku, uczucie strachu, niepokój, drgawki, zawroty głowy, zaburzenia oddychania lub zatrzymanie oddychania, utrata świadomości. Pierwsza pomoc polega na odłączeniu źródła zasilania. Po pierwsze, nie panikuj. Wyjmij wtyczkę z gniazdka, wyłącz bezpieczniki automatyczne lub główny wyłącznik przy liczniku energii. Nie wchodź do wody rozlanej wokół osoby porażonej. Jeśli nie możesz odłączyć źródła napięcia, nie dotykaj osoby poszkodowanej rękoma bez osłony, bo ciebie też porazi prąd. Stań na czymś, co nie przewodzi prądu, na przykład na książce lub gumowej wycieraczce i za pomocą czegoś wykonanego z dobrego izolatora, na przykład za pomocą plastikowego kija od szczotki, odepchnij poszkodowanego z miejsca wypadku. Sprawdź funkcje życiowe osoby porażonej prądem. Czy jest przytomna, czy praca serca i oddech są w normie? Zaprowadź osobę poszkodowaną do lekarza lub wezwij pogotowie. Ważne, by nie zostawiać takiej osoby bez opieki, bo może dojść do nagłego pogorszenia stanu zdrowia. Jeśli osoba porażona prądem jest nieprzytomna, sprawdź puls i oddech. Jeśli są one w normie, ułóż taką osobę w pozycji bocznej ustalonej, udrożnij drogi oddechowe, na przykład poprzez wyjęcie z ust ciał obcych i wezwij pogotowie. Jeśli nie ma pulsu lub oddechu, wezwij pogotowie i zacznij resuscytację krążeniowo-oddechową. Czasami może dojść do nagłego braku dostępu do energii elektrycznej i to z różnych przyczyn. Powodem może być niewystarczająca ilość energii w sieci z powodu awarii lub nieumyślnego przeciążenia sieci przez użytkowników. Powodem może być planowane wyłączenie sieci w celu wykonania napraw i konserwacji lub uszkodzenia spowodowane klęskami żywiołowymi, jak wichury czy powodzie. Informacje o planowanych wyłączeniach prądu można znaleźć na stronie internetowej swojego operatora. O tym, kto jest Twoim operatorem, dowiesz się, czytając rachunek za energię elektryczną.
Takie planowe wyłączenia zwykle nie trwają długo, do kilku godzin, ale dobrze wiedzieć o nich szybciej, co pozwoli się do tego przygotować i zaoszczędzić stresów. Taka awaria zasilania ma wiele negatywnych skutków. Po pierwsze, pogarszają się warunki bytowe ludzi. Nie ma wtedy światła, ogrzewania czy korzystania z różnych urządzeń elektrycznych. W firmach i zakładach pracy wiąże się to z obniżeniem wielkości produkcji lub sprzedaży, a tym samym z obniżeniem dochodów i stratami finansowymi. Można utracić konkretnych klientów, a także może dojść do utraty pozycji na rynku. Może dojść do zmniejszenia produkcji, zwłaszcza kluczowych towarów, takich jak żywność i paliwa, a to przekłada się na wzrost cen. Piloci samolotów nie widzą pasów startowych, nie mogą się też kontaktować z wieżą kontroli lotów drogą radiową. Aparatura medyczna, która ratuje życie lub pomaga ciężko chorym, przestaje działać. Może też dojść do paraliżu komunikacyjnego, a to dlatego, że nie kursują pociągi, metro czy tramwaje. Ponowne uruchomienie urządzeń o kluczowym znaczeniu wiąże się zwykle ze zwiększonym poborem mocy, zwiększa koszty, ale może też prowadzić do uszkodzenia aparatury. W związku z tym montuje się systemy zasilania awaryjnego. Są to urządzenia, które służą do ochrony wybranych odbiorników przed zakłóceniami zasilania z sieci energetycznej. Dla przykładu wymienię tu agregat prądotwórczy, stosowany, gdy przerwa w dostawie zasilania jest dłuższa, szczególnie dla odbiorników, które tolerują chwilowy zanik napięcia, jak chłodnie magazynowe czy urządzenia wentylacyjne. Jeśli chodzi o komputery, można użyć zasilacze awaryjne U P S, które podtrzymują pracę urządzeń. Zapamiętaj najważniejsze. Pamiętaj, że porażenie prądem z domowej instalacji elektrycznej może być śmiertelne. Z urządzeń elektrycznych korzystaj wyłącznie zgodnie z ich przeznaczeniem i w warunkach zalecanych przez producenta. Nie wykonuj samodzielnie napraw instalacji elektrycznej i urządzeń elektrycznych. Bezpiecznik to urządzenie chroniące sieć elektryczną przed przeciążeniem. Zwarcie to zetknięcie dwóch przewodów doprowadzających, w wyniku którego prąd płynie z ominięciem odbiornika.